Andrzej Zyga-Heinrich zwykł mawiać, że żadna góra nie jest warta nawet paznokcia, ale takie odnoszę wrażenie, że akurat panowie z oddaniem paznokcia za Everest w 80 roku nie mielibyście problemu.
Jeżeli tylko paznokcie, to <laughs> broń Boże.
No i to jest taka historia. Zyga, jeden z najbardziej ostrożnych facetów, jakich poznałem, bo miałem możliwość też wspinania z nim na tej wyprawie everestowskiej.
Tak.
Właśnie on, który dbał zawsze o bezpieczeństwo, wszystko, tak pechowo w lawinie w 89 zginął. To taki paradoks.
Znaczy ja myślę, że to, co nam się w ogóle pozwala wspinać, to jest oczywiście akceptacja pewnego poziomu niebezpieczeństwa jako obiektywnego. Tak? No, góry same w sobie nie są niebezpieczne, póki tam się nie znajdzie człowiek w nich. A mnie osobiście wystarcza taka świadomość, że moja prywatna, ten sposób poruszania się, działalności, że on się nie przyczynia do nadmiernego zwiększenia tego ryzyka. Natomiast pewien poziom obiektywizmu, no, tego ryzyka musi być.
No, alpinizm zasadza się na strachu, umówmy się.
Musi.
Jakby nie było strachu, to by nikt w górę nie szedł.
O nie,
Ale pewnie,
Lęku nie można, bo ty mylisz Lechu z lękiem.
z tą tezą bym się nie zgodził. Aha.
Strach buduje wyobraźnię.
A, no to może tak.
no właśnie, bo pan rozróżnia lęk od strachu i ryzyko od ryzykanstwa.
Od strachu. Tak jest.
Na czym te różnice polegają?
Ryzykanctwem jest pójście zimą w pierwszym sezonie wspinaczkowym przez adepta, który mówi, zdobędę Everest zimą. To jest ryzykanctwo. Jeśli ktoś idzie tam po 15-20 latach doświadczeń wspinania, to już jest tylko ryzyko. Jest to, nie, to już <laughs> tak, ale ryzyko jest.
Dobrze skalkulowane. Tak, ja jeszcze raz powtórzę, to nasze wejście na Everest był naprawdę, ono było w naszych głowach, ale też w rozumie. Jedna butla, tyle litrów na minutę, tyle tlenu, taki czas, tak w pionie i tak dalej.
I to jest właśnie strach. Bo ty masz strach, żebyś czegoś nie, ty mylisz z lękiem, Lechu.
Nie, nie, nie,
To jest strach, bo to jest tak, kreatywnie.
to jest dobre kalkulowanie.
Musisz myśleć, aha, tyle mi starczy na tyle godzin, tego rodzaju strach.
Tak, tak, no tak.
Ja tak rozumiem, rozumiesz? Nie lęk oczywiście, tylko strach jako wyobraźnia.
Jeżeli chodzi o himalaizm zimowy, to w tej chwili tematem numer jeden jest kwestia zimowego wejścia na K2 i na Nangę Parbat, co do tej pory jeszcze nikomu, mimo kilku prób, jeszcze się nie udało.
No już kilkunastu, na Nanga Parbat to już chyba było
Z 16 czy 17.
Co powoduje, że te góry, powiedzmy w cudzysłowie, cały czas stawiają opór?
kilkanaście.
No, to są dwie różne sprawy. K2, bo K2, bo jest w ogóle mikroklimat, jest to góra najbardziej na północ wysunięta. Pierwsza dostaje ten jet stream, pierwsza atakuje właśnie K2.
Tak. Trudna, wysoka,
Trudna, natomiast jeśli
śnieżne pola zamieniają się w lodowe, pionowe pola.
strome dosyć pola. Natomiast Nanga Parbat chyba jest tam kwestia osamotnienia. Ta góra jest zupełnie, w żadnym nie jest masywie, zupełnie tak z boku sobie wydzielona i tam poddaje się
Wydzielona.
I bardzo masywna, szeroka, duża, tak?
wiatrom. Drugą sprawą jest tak, szeroka, masywna, w ogóle skomplikowana kopuła szczytowa i do tego te niskie bazy, które się tam zakłada, 3700, maksimum 4000 metrów. To jest tak jakby o 1300 metrów więcej trzeba do przejścia, a końcówka jest skomplikowana.
Więcej do przejścia. No i tam jest jeszcze czysto techniczna też problem, dlatego że Z jednej strony jest trudny dół i stosunkowo łatwe wejście na wierzchołek, a druga droga, którą obecnie się próbuje wejść, to jest,
No Rupal jest łatwiejszy z dołu.
tak, to jest łatwiejszy na dole, ale z kolei bardzo długa, skomplikowana grań, no, którą ciężko sobie wyobrazić na tej wysokości, żeby przez wiele godzin przechodzić.
Ale potem jest trawers, kłopot. Prawdopodobnie ten wariant, który Messner próbował tam od lewej strony, od strony Diamir, jest najbardziej optymalny.
Jest optymalny.
Jest długa droga, ale najbardziej optymalna i ostatnia próba Mackiewicza i Revol właśnie tam miała miejsce.
Mhm.
Piotr Pustelnik stwierdził podczas krakowskiego festiwalu górskiego, że jego zdaniem zimowe wejście na K2 nie nastąpi w ciągu najbliższego stulecia. Jak panowie odniesiecie się do takich słów i do takiej tezy?
To w którym roku musielibyśmy wejść? 2100? Który?
2115.
<laughs> Nie, ja sądzę, że szybciej zostanie rozwiązany problem.
Szybciej, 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 szybciej. To jest kwestia na pewno trochę szczęścia, trochę i dobrego, silnego zespołu.
Trochę szczęścia, dobrej logistyki.
To nie powinien być mimo wszystko zespół, nie wiem, 3, 4, 5 osobowy, tylko jednak tak jak na Everest mieliśmy powiedzmy 20 osób, z tego no powiedzmy 16, 14 chodziła.
No tak, ale do samego ataku to jest mały zespół potrzebny. Tu nie jest potrzebny duży zespół.
Tak, do samego, ale na całej wyprawie, żeby przepracować ten teren, ubezpieczyć i dać szansę, no bo jeżeli wyślemy tylko dwójkę, to zawsze coś się może stać jednemu z nich, tak?
Tak, ale można tą dwójkę przeoszczędzić trochę kosztem innych.
No tak, tak. Ale też nie masz pewności, czy ta dwójka akurat będzie w odpowiedniej kondycji.
No to trzeba <laughs> wybrać właściwą dwójkę.
No właśnie.
Następnej zimy ma odbyć się narodowa wyprawa na K2. Mówi się, że pan ma być jej kierownikiem. Wymienia się nazwiska osób, które mają szansę wyjechać na taką wyprawę i próbować atakować szczyt. Janusz Gołąb, Marcin Kaczkan, którzy byli na K2 ostatniego lata, Adam Bielecki i Denis Urubko również mają zaproszenie na taką wyprawę od Janusza Majera. Jak pan postrzega szansę na to, że uda się ten szczyt zdobyć? Ile zależy tutaj od pogody, a ile od umiejętności?
Nie wiem, czy ja będę kierował tą wyprawą, ale oczywiście jeśli taką możliwość otrzymam, to pokieruję. No warunek taki, jaki sobie postawiliśmy z Januszem, to taki, żeby pojechali tam ludzie, którzy byli już na K2. Czyli tacy, którzy znają drogę, bo to jest jedna z podstawowych rzeczy również. Więc już się ten skład jak gdyby zawęża, prawda, do tych osób, tak, które pan powiedział, tak, wszystkie spełniają kryteria.
No więc te cztery nazwiska, które wymieniłem, spełniają kryterium. Tak.
Więc tak by wyglądała, że tak powiem, ta szpica tej wyprawy. Natomiast z pewnością do tego trzeba jeszcze z 4, może 6 ludzi dokoptować, którzy no, świadomie pojadą tam po to, żeby pomóc przy realizacji tego przedsięwzięcia. Nie, oczywiście z wszelkimi szansami, ale no wiadomo, że ktoś po 30-40 dniach pracy ciężkiej już nie będzie się tak nadawał do ataku szczytowego jak wspomniani ludzie, dla których szczęściem będzie trafić w jakieś okno pogodowe, nie wiem, 2-3-dniowe i wtedy trzeba dokonać jedno, dwie próby i albo wejdzie się, albo nie wejdzie.
Mhm.
Tu nie ma innej alternatywy.
Pan, panie Leszku, zdaje się czterokrotnie próbował zdobywać K2. Co sprawiało panu największe trudności na tej górze?
No to już nie na różnych wyprawach. Oczywiście na zimowej wyprawie 89, 88, 89, no to pogoda, no z Krzysztofem byśmy dotarli wtedy na wysokość 7300, na szczyt Czarnej Piramidy. No i okazało się, że to maksimum. Przesiedzieliśmy w bazie prawie dokładnie, tak, prawie dokładnie 3 miesiące.
Ja 80 ileś dni.
I z tego ja wiem, w sumie było może z 10-12 dni pogodnych, ale nigdy nie był to okres dłuższy niż dwóch, no chyba raz 3 dni.
Ja nie wiem, chyba nie.
Także to oczywiście uniemożliwiało atak.
Bardzo krótkie okresy. Bo jak rozwinąć akcję w ciągu 2 dni?
Tak, natomiast przy innych próbach, no to kwestia wysokości, trudności drogi.
No to jest problem. Nie mówiąc o tym, właśnie chciałem jeszcze
Ja zawsze próbowałem wejść na K2 nową jakąś drogą.
te szanse, o których mówiliśmy, które stoją przed nami na K2, wynikają te większe szanse również z telekomunikacji i z forecastów, czyli z prognozy pogody, którą co można co 6 godzin przez satelitę otrzymywać aktualny, w miarę bardzo dokładne szwajcarskie prognozy są.
A, no tak. Prognozy. Mhm.
To strasznie ułatwia logistykę, planowanie.
Planowanie, tak.
Myśmy wychodzili według grafiku, nie?
Nie ma takich pustych wyjść, tak? O, że pas jest, o, jutro jest, zaczyna się pogodna noc, nie ma tego, to rano wychodzimy. Okazuje się, że to jest tylko okno jednodniowe. No to wychodzimy, tracimy czas, tracimy siły, wychodzimy obozu pierwszego, wieje, trzeba schodzić.
No, wychodzenie było według grafiku. Co dzień wychodził zespół, niezależnie od tego, czy trafi w pogodę jakąś, czy nie trafi. Teraz, jak nie ma pogody, wszyscy siedzą w bazie.
O tym zimowym wejściu na K2 bardzo dużo mówi Denis Urubko. On otwarcie opowiada, że to jest jego wielkie marzenie. Denis Urubko, który kilka dni temu odebrał polski paszport. Jak panowie postrzegacie jego naturalizację?
Zaczął z Polakami w końcu na K2. Zimą w 2002 roku był w mojej ekipie, więc tak jest,
I osiągnął rekord wysokości.
Ktoś mnie
zaprzyjaźniliśmy się wtedy. No i on poczuł bluesa do Polaków, w ogóle dobrze się czuje w Polsce, pracuje w Polsce, więc
teraz był
Zamieszkał w Polsce, tak? No.
zamieszkał w Polsce.
jeszcze nie do końca.
No ale pomieszkuje, bo ma pracę tutaj.
Tak, tak. Natomiast ktoś mnie spytał teraz właśnie, jak się dowiedział, że no zaraz, to w takim razie mamy więcej niż te 8 ośmiotysięczników.
A no tak, teraz wszystkie są nasze.
Tak, tak.
<laughs>
Nie. Należy być fair, to znaczy tamte są przynależne Rosjanom, a to, co teraz,
Albo Kazachom właśnie,
Albo Kazachom.
albo Kazachom, a to, co teraz zdobędzie, to już będzie dla Polski.
jeszcze wtedy Kazachom.
No tak, jeżeli teraz Denis Urubko wejdzie zimą na K2, to wyciąga polską flagę, a później na liście zimowych zdobywców ośmiotysięczników w kolejnym miejscu przy K2 pojawi się biało-czerwona flaga.
I tak dobrze.
No miejmy nadzieję, że nie, jeżeli zdobędzie, to że nie sam, że jednak z kimś,
Ale i tak pakiet dostanie z biało-czerwoną.
tak, z kimś drugim i to będzie jednak zespół, powiedziałem już w tym momencie naprawdę polski.
Krzysztof Wielicki i Leszek Cichy byli moimi rozmówcami w programie Sektor Gości. Panowie, ta rozmowa to był dla mnie zaszczyt. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.